Witamy Was, kochani.
Witajcie.
Jest godzina 5:20. W środowy poranek. Nie zgadniecie, gdzie jedziemy. Nie jedziemy na pobieranie krwi. Nie jedziemy do lekarza. Nie jedziemy na promocję do żadnego sklepu. Jedziemy na grzyby. Chcieliśmy generalnie jechać wczoraj, czyli we wtorek, ponieważ w poniedziałek były solidne opady deszczu. Chyba przez cały dzień w ogóle nie przestało padać.
No.
Ale no ze względu na to, że chodzimy do pracy i musimy być o 9:00 w domu, to nie mogliśmy pojechać wczoraj, ponieważ zgodnie z mapą deszczu miało przestać padać dopiero koło 9:00 w miejsce, w które jedziemy. Mam nadzieję, że nie zostały wybrane wszystkie grzyby, jakie są w tamtym miejscu. Zobaczymy, co nam się uda znaleźć. Lokitek dzisiaj przeżył szok, ponieważ został obudzony i wyciągnięty na spacer. I jak pewnie się zastanawiacie, dlaczego go z nami nie ma, skoro jedziemy do lasu, przecież to jest takie fajne miejsce, żeby wybiegać psa. Otóż ostatni raz, jak byliśmy z nim na grzybach, no to miał z 30 kleszczy na sobie łącznie. Łącznie z tymi kilkoma, które wypadły nieżywe, ze względu na to, że Lokitek jest na tabletkach. No to stwierdziliśmy, że tym razem nie będziemy męczyć psa i jedziemy sami. Mam nadzieję, że zdążymy do pracy, bo będziemy wracać w godziny szczytu dojazdu do Trójmiasta. Będziemy mieli symulację, jak to jest mieszkać na obrzeżach miasta i dojeżdżać do samego centrum.
Będzie trzeba kontrolować czas wyjazdu.
Będziemy się tym martwić po grzybobraniu. Testujemy miejscówkę po raz pierwszy.
A miejscówkę nam wybrał chatgpt oczywiście. A byłeś kiedyś na grzybach?
Słuchaj.
Tak, zdarzyło mi się parę razy chodzić na grzyby.
Widzisz?
To całkiem.
Zrobił analizę na podstawie nie wiem czego, ale wskazał nam listę 10 miejsc w promieniu 40 km od Gdańska. No i wybraliśmy jedną z nich, zobaczymy, czy tam coś będzie. Hello!
Hello. Jesteśmy już w lesie i lecimy szukać grzybów. Wybieramy się w tamtą stronę na sam początek i zobaczymy, co nam to przyniesie. Także lecimy.
Nie wiemy, gdzie jesteśmy, nie wiemy, czy tu są grzyby, czy nie ma.
Widzicie? Ja już mam swoje gumiaki. Maliny znalazłam. To są dzikie maliny. Krzak i tu drugi krzak.
O, maliny, faktycznie.
I tutaj sobie rosną jeszcze. I tam. I tu. Sporo tych krzaków malinowych.
I tu maliny.
Są maliny, to i może grzyby będą.
Czy nie?
Będzie co z tego lasu? Nie będzie.
No, na razie to musimy w ogóle znaleźć miejsce, żeby wejść do niego, bo tak na razie nie ma gdzie. Tam była wycinka, a tutaj taka trawa wysoka. Idziemy, idziemy, zimno trochę. Zaraz się rozgrzejemy.
Mamy herbatkę zrobioną. Las na tyle dziki, że chyba do niego wejść się nie da.
Chociaż będzie spacer po lesie. Jak coś, to weźmiemy maliny. O, znowu maliny, patrz.
Gdzie maliny? O tu.
Stoi obok i się pyta gdzie, nie? O, tu grzyb jest jeden, ale niejadalny.
Gdzie grzyb?
Tutaj za krzakami zaraz.
No może warto wziąć.
No to niejadalne.
No, grzyb to grzyb. Zimno mi.
Karol na łonie natury. Zimno mi. Głodny jestem. Spać mi się chce. Wiecie co, moi drodzy, jest chociaż na pewno fajnym plusem w tym dniu, że dzisiaj będziemy jeść kebaba.
Kurna, jakie tu błoto.
Trochę to nie wygląda jak tereny, gdzie grzyby rosną.
No. Where grzyby?
Czy wy już wszystko ludzie wybraliście?
Nie ma grzybów. Chyba zły las wybraliśmy.
Dwa korposzczury w lesie i nie potrafią nic innego niż stukać w tego Excela.
Zawracamy. Siedzą przy tych komputerach.
No, siedzą w tych komputerach, a w prawdziwym życiu nic, zginęliby.
Siabada, siabada. Muszę uwiecznić, jak pierwszego grzyba znajdujesz.
Czyli nie idziemy dzisiaj do pracy. Witamy Was z samochodu. Powiem Wam, że na razie stan porażka. Herbata gorąca. Zmieniliśmy las. Jak widzicie, Karol już jest na skraju życia. Dobra, pijemy i lecimy.
Ten chyba nawet wygląda trochę lepiej, co? Pytanie, czy inni grzybiorze nas nie uprzedzili.
Maliny. Znowu.
Where?
Tu, tu, tu.
Tam.
Porażka. Ciekawe, ile ogólnie miniemy.
O, tu takie mięciutkie tereny. Where grzyby?
Hihi.
Co myślisz, że znajdziemy coś?
Z każdą minutą wątpię. Coraz bardziej. Pewnie wybraliśmy się tak daleko, a w tym trójmiejskim byłby grzyb na grzybie. A ty wiesz, jak wrócić?
Jakoś wrócimy. Słuchaj, czat. Czy w tym lesie znajdę jakieś grzyby? Oceń.
No pewnie, widzę, że masz tu sporo zieleni i trochę wilgotno, więc to może być dobre miejsce na grzyby. Rozejrzyj się uważnie przy podstawie drzew albo wśród liści, może coś się znajdzie.
No dobra, ale jak patrzysz na... No nie wiem, na te ukształtowanie, no to czy jest tu potencjał, czy tu nie jest za sucho, czy co?
Myślę, że wygląda to całkiem obiecująco. Jest sporo liści i trochę cienia, więc raczej nie powinno być za sucho. Myślę, że warto poszukać dokładniej, bo warunki wydają się naprawdę w porządku.
Czat mówi, że tu będą grzyby.
On jest głupi.
Że jest dużo cienia i w ogóle.
No to tata.
A ty co, Domka, o tym myślisz?
Że on w dupie był i gówno wie.
Myślę, że te się...
Słuchaj.
A byłeś kiedyś na grzybach?
Tak, zdarzyło mi się parę razy chodzić na grzyby.
Widzisz?
To całkiem...
Był. No. Dzięki za info. Czat mówi, że to są grzyby. Ciekawe. Podobno był nawet na grzybach kilka razy.
Jestem już zmęczona. Ja już jakby co znalazłam dwa grzyby niejadalne, to jest pierwszy Karola niejadalny.
Tam jakiś kibel w lesie. Że to nie grzyby, ale kibel w lesie znaleźliśmy.
Ta. Karol kupił sobie w tym roku. Chwalił się, że kupił truskawki, nie? W tej kobiałce i nigdy nie użył. Tego samego dnia wieczorem powiedział, że nie wie, po co ją kupił.
Idziemy ten kibel zobaczyć. Tu już takie podłoże fajniejsze, takie się wydaje. Zobacz, takie miękutkie. Godzina 7:40. Bilans 3 trójaki i kamień, który przypominał grzyba.
I kamień. Karol myślał, że to grzyb.
Trzeba wracać do domu i iść do pracy.
O, drugie mrowisko.
Dwa mrowiska.
A ty masz zdechłą muchę tutaj z boku. Także dzisiaj zdechły vlog z nami. Jak próbujemy nie zemdleć do czasu, kiedy pójdziemy spać. Patrz, Karol, grzyb. Widzisz?
Gdzie?
No tu, pomiędzy.
Gdzie?
Nie no, żartowałam.
Hihi.
Hihi. Witam, moi drodzy.
Exhausted jak my. <laughs>
Baterii jest prawie tak jak zostać jak my, ale jednak ma chyba trochę więcej baterii. Jesteśmy już w drodze do domu.
Zrobiliśmy 4 km po lesie nawet.
No, że bateria już dochodzi do naszego stanu życia i że to są już sekundy, zanim się wyłączy, także odezwę się w domu.
Lubię placki.
Jaki był wczoraj hot dog?
O Jezu, a to mógłbym opowiadać godzinami. Zrobiłem sobie hot doga z cheddarem, frankfurterkami, sosem meksykańskim, kolendrą i cebulą szalotką i był przepyszny. To był ekskluzywny hot dog z cheddarem. Jeszcze zapiekany we frajerze. Kichy mnie pieką.
Loki? Na spacerku jesteś, co?
Już dzisiaj nic nie nagrywaliśmy, jak wróciliśmy do domu po naszym grzybobraniu, hehe. Byliśmy zdewastowani, znaczy nadal jesteśmy, ale już trochę chociaż doszliśmy do siebie. Dobrze, że pracujemy z domu. Jestem teraz na spacerku z Lokim. Chodź, chodź Loki tędy. Chodź. Chodź tędy. Przyszły mi dzisiaj moje butki Bostony, Birkenstocki i przymierzę Wam, jak przyjdę do domu. Powiem Wam, że to, co mi się podoba w tych starych blokach, to to, że mamy naprawdę dużo zieleni dookoła. No i bloki daleko od siebie. Teraz z tego, co wiem, no to różnie to bywa na tych nowych osiedlach. Witam ponownie dzisiaj w tym ciężkim dniu, tak jak mówiłam, na spacerze z Lokitkiem. Przymierzę jeszcze dzisiaj Wam buty. Znaczy w zasadzie pokażę Wam buty, które do mnie przyszły. Zostałam zinfluencerowana i zamówiłam sobie Birkenstocki Bostony. Nigdy wcześniej nie miałam żadnych butów tej firmy i nie mierzyłam ich, więc nie wiem, czy rozmiar będzie odpowiedni. Karton trochę zdewastowany, ale to jest mało istotne. Wzięłam sobie o takie. To są taki klasyczny kolor taupe, ale mają taki warkoczyk zamiast płaskiego paska. Co ma Loki? Karton? Mikrofon?
Skąd on go wziął? I
Trzeba wsuwać fotel do biurka. Dobra, teraz najważniejsze. Sprawdźmy, czy w ogóle rozmiar jest odpowiedni. Myślę, że idealny. Mega wygodny. Wzięłam sobie te w wersji wąskiej i myślę, że jak robione na mnie, zaraz Wam pokażę. Proszę bardzo. Loki, idź stąd. Odejdź. Przesuń się. No bierz tą dupę. O. No, rozmiar idealny. Karol, jak oceniasz?
podobają mi się bardzo fajne buciczki.
Chyba zostawię, co?
No.
Tutaj leży mały smród, który ukradł mikrofon. I znalazł się mikrofon, ale nie znalazł się magnes, ta druga część od niego. I teraz Karol chodzi po mieszkaniu i szuka, czy uda się to znaleźć w ogóle. Miejmy nadzieję, że nie jest ten mikrofon w lokitku. Ten magnes. Tak czy siak, żadna część, żeby nie była w lokitku, byłoby fajnie.
No.
Karol znosi zdecydowanie gorzej niż ja wstawanie tak wczesne. Nie powiem, żebym się czuła najlepiej na świecie, ale Karol zawsze się po prostu czuje gorzej i tak. Loki, nie jedz metki. Wszystko zje. Ten pies zje wszystko. Wiecie, co teraz robi Karol?
Loki.
Karol sprawdza, czy magnes przyczepi się gdzieś w brzuchu Lokiego. Znaczy, przepraszam, że mikrofon przyczepi się do magnesu w brzuchu Lokiego.
Loki. No.
Mam update w sprawie tutaj naszego antychrysta, Loki. Pan znalazł magnes, nie? No, także jesteś uniewinniony. Bąbel.
O.
Do psa mówię, nie do ciebie. Dzisiaj, Loki, masz równo 6 miesięcy. Jak się czujesz jako taki młody, dorosły piesek? Znaczy dorosły nie jesteś jeszcze jesteś papi.